Poradnik dla rodziców, jak zdalnie uczyć się przez system Synergia Librus. Aby wejść na zdalną lekcję, należy kliknąć w organizację, w zakładkę Organizacja, następnie wejść w zaplanowane lekcje. Otworzy nam się panel, w którym widzimy wszystkie zaplanowane lekcje przez nauczycieli. W zakresie dat możemy wybrać, z jakiego dnia chcemy dane lekcje, czy to jest jeden dzień, na przykład weźmiemy od dwudziestego trzeciego do dwudziestego trzeciego, filtrujemy. Widzimy, że mamy z tego dnia tylko dwie zaplanowane lekcje. Możemy sobie cofnąć się do poprzednich dat, zakładając od szesnastego marca do dwudziestego ósmego marca. Następnie robimy filtruj i znowu mamy pokazane wszystkie zaplanowane lekcje. Możemy również wybierać lekcje poprzez zakładkę przedmioty, czyli wybieramy konkretny przedmiot, który nas interesuje. Po otwarciu panelu całego i zobaczeniu wszystkich zaplanowanych lekcji, z prawej strony widzimy zasoby, które zostały udostępnione przez nauczyciela. W tym momencie możemy kliknąć w taki zasób i mamy tutaj wychowanie do życia rodzinie, w rodzinie. Klikamy w zasób i otwiera nam się automatycznie zasób, który dostał, został zadany przez nauczyciela, dodany do naszego panelu i uczeń może w tym momencie zapoznać się z materiałem przygotowanym przez nauczyciela. To samo na przykład możemy mieć kartę pracy. Jest udostępniona karta pracy przez nauczyciela. Uczeń może się z tą kartą zapoznać, można taką kartę wydrukować i wypełnić w domu taką kartę. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest sprawdzanie zadanych zadań domowych. Klikając na zadania domowe, znajdujące się tutaj w tej części, widzimy, jakie zadania zostały zadane przez, prace domowe zostały zadane przez nauczycieli. I mamy na przykład od dołu podgląd pierwszej pracy domowej, mamy informację od nauczyciela, co uczniowie muszą wykonać. Mamy drugą pracę z kolejnego dnia zaplanowanego, ale możemy również zadanie pobrać, czyli pobieramy zadanie Zadanie zostało pobrane tutaj jako załącznik. Możemy otworzyć to zadanie. Następnie możemy na przykład edytować w zależności od tego, co trzeba zrobić w tym zadaniu, czyli domalujemy sobie pewne rzeczy. Zapisujemy. Praca została zapisana, a następnie dane zadanie możemy przesłać do nauczyciela, czyli wybieramy praca domowa, wybieramy plik, który żeśmy napisali, załączamy i wysyłamy do nauczyciela. Plik został wysłany. W taki sposób możemy prace domowe przesyłać nauczycielom. Nauczyciel w tym momencie odbierze na swoim Librusie e, takie zadanie. Ważne jest również to, żebyśmy patrzyli, na kiedy są zadane e, do odrobienia prace domowe. Tutaj mamy informację w legendzie, że zadania do wykonania na przykład na jutro, e, zadania wykonanie za dwa trzy dni lub na przykład pozostałe zadania, które w bliżej nieokreślonym czasie są do wykonania. W taki sposób możemy analizować to, co uczeń ma zadane, jak również możemy zrobić, odrobić prace domowe i e, przesłać je do nauczyciela. Tak samo wygląda panel dla rodziców, jak również dla uczniów. W ten sam sposób loguje się właśnie uczeń i w ten sam sposób rodzic może również zobaczyć, co dziecko ma zadane. Dziękuję za uwagę.